Witam Was w podcaście Historia dla Dorosłych, odcinek osiemdziesiąty dziewiąty. Czarne dziury, stały wszechświat i kwanty, czyli wielkie pomyłki Einsteina. Chociaż Albert Einstein jest powszechnie uznawany za giganta nauki i geniusza, odpowiedzialnego za przełomowe odkrycia w fizyce, jego kariera nie była wolna od błędów. W tej audycji chciałbym omówić trzy największe pomyłki tego znanego fizyka. Oczywiście dyskusja na ten temat nie umniejsza jego dziedzictwa, ale pomaga w pełni docenić Einsteina, pokazując, że nawet najwięksi z nas popełniają błędy. Tak więc nie przeczę, że Einstein był geniuszem. Należy jednak pamiętać, że nawet geniusze popełniają błędy. Oto trzy znaczące przypadki, w których rozumowanie lub intuicja Einsteina wyprowadziły go na manowce. Pierwsze. Zaprzeczenie możliwości istnienia czarnych dziur. Albert Einstein nie wierzył w istnienie czarnych dziur, mimo że jego własna teoria względności z października tysiąc dziewięćset piętnastego roku stanowiła podstawę do ich zrozumienia i ich odkrycia. Już miesiąc później, w listopadzie tysiąc dziewięćset piętnastego roku, porucznik artylerii Karl Schwarzschild rozwiązał równania grawitacji, pokazując, że gwiazda może zapaść się do punktu, gdzie prawa fizyki przestają działać. Nazwał to matematycznym artefaktem i sam nie wierzył, że to możliwe w rzeczywistości. Einstein również nie lubił tych osobliwości. Próbował nawet naprawić swoją własną teorię, wprowadzając pomysł tuneli czasoprzestrzennych, po angielsku wormhole, żeby się ich pozbyć. Był przekonany, że zapadająca się gwiazda nie może utworzyć, nie może utworzyć osobliwości, czyli czegoś, co dzisiaj nazywamy czarną dziurą. Inny ważny naukowiec, Arthur Eddington, także odrzucał istnienie czarnych dziur. Obaj, czyli Einstein i Eddington, uważali, że to absurd, bo było to sprzeczne z ich rozumieniem wszechświata. Dopiero w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku czarne dziury zaczęły być akceptowane, a dzisiaj mamy ich zdjęcia. Co ciekawe, w tym samym roku, tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, kiedy Einstein twierdził, że czarne dziury nie istnieją, inni naukowcy, Robert Oppenheimer i Harland Snyder, stworzyli model, który przewidywał ich istnienie. Wykorzystali do tego teorię Einsteina. Tak więc jego własna teoria, teoria Einsteina, a także model, który on zbudował, te modele świadczyły o istnieniu czarnych dziur. Jednak Einstein, wbrew temu, co sam zbudował, czyli teorii, wbrew swojej teorii i wbrew modelowi, który on zrobił, on nie wierzył w czarne dziury, które wynikały właśnie z jego własnej pracy.
Drugie. Opowiadanie się za statycznym wszechświatem, a przeciwko teorii o rozszerzającym się wszechświecie. Einstein i większość fizyków w tamtym okresie, kiedy właśnie powstawała jego teoria, wierzyli w statyczny wszechświat, który się nie rozszerza. Wierzyli oni w coś takiego, że wszechświat istniał zawsze, że się nie zmienia, że jest stały. Niestety dla niego ponownie jego własny model wszechświata wskazywał na coś wręcz przeciwnego. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, by utrzymać swój pomysł na statyczny wszechświat, dodał do swoich równań specjalną stałą kosmologiczną. Nie był z tego zadowolony, a później nazwał to nawet swoim największym błędem. Nawet kiedy inni naukowcy, jak Aleksander Friedmann w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim czy George Lemaître w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym pokazali, że równania Einsteina pozwalają, czy nawet dowodzą rozszerzającego się wszechświata, Einstein uparcie trzymał się swojej wizji statycznego kosmosu. Dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku Einstein zaakceptował fakt, że wszechświat się rozszerza. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku wraz z Wilhelmem de Sitterem zaproponował model wszechświata, który ciągle się rozszerza. Zauważmy, że ponownie, gdyby nie jego upór ze stałą kosmologiczną, mógłby sam odkryć ze swojej własnej teorii, ze swojego własnego modelu to, że wszechświat się rozszerza. Mógł to zrobić, zanim Hubble odkrył to w praktyce. A wracając do tej stałej kosmologicznej. Co ciekawe, od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku ta stała, stała kosmologiczna znowu jest używana w nauce. Pomaga wyjaśnić, dlaczego wszechświat rozszerza się coraz szybciej, co odkryto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Można więc powiedzieć, że w tym wypadku Einstein popełnił dwa błędy. Najpierw wstawiając stałą kosmologiczną do swoich równań, aby sprawić, że wszechświat byłby stały, a potem ją usuwając, bo okazuje się, że ona jednak była potrzebna. Może nie taka, jak wstawił na początku, ale że jednak ta stała była potrzebna. Trzecie. Zaprzeczenie teorii kwantowości wszechświata. Einstein, choć sam przyczynił się do powstania fizyki kwantowej, na przykład wyjaśnił w ten sposób efekt fotoelektryczny, nie mógł się pogodzić z tym, że fizyka kwantowa jest tak dziwna. Chciał, aby nauka opierała się na pewnych przewidywaniach, a nie na szczęściu, na przypadku. Jego najbardziej znany zarzut dotyczył idei, że mechanika kwantowa opisuje świat jako zbiór prawdopodobieństw bez konkretnych przyczyn. Powiedział wtedy: Bóg nie gra w kości. Być może słyszeliście to powiedzenie Einsteina. Resztę życia spędził na szukaniu teorii, która przywróciłaby pewność do fizyki i zaprzeczyła teorii kwantowości wszechświata.
Einstein często spierał się o to z Nielsem Bohrem. Razem z innymi naukowcami, Podolsky i Rosen, stworzył paradoks nazwany od pierwszych liter trzech nazwisk E P R, stworzył paradoks E P R, aby pokazać, że fizyka kwantowa jest niekompletna. Twierdził, że istnieją ukryte cechy, których teoria kwantowa nie opisuje i że wpływ na jedną cząstkę nie powinien natychmiastowo wpływać na inną. Zasada lokalności. Powołując się na ten paradoks, Einstein wciąż uważał, że mechanika kwantowa jest dziwna, nazywając jej przewidywania upiornym działaniem na odległość. Był zaniepokojony tym, że pomiar jednej cząstki natychmiast wpływa na drugą, niezależnie od ich odległości. Późniejsze eksperymenty, zwłaszcza te z lat osiemdziesiątych, ostatecznie pokazały, że Einstein się mylił. Mechanika kwantowa rzeczywiście opisuje świat w sposób, który narusza naszą codzienną intuicję o lokalności. Aby to wyjaśnić, trzeba powiedzieć, że w przeszłości fizycy wyobrażali sobie świat i jego malutkie cząstki, na przykład atomy, elektrony i tak dalej, jako kule bilardowe. Kiedy w bilardzie puknie się jedną kulę, ona poleci, uderzy kolejne kule, jesteśmy w stanie przewidzieć na podstawie prędkości, którą nadano pierwszej kuli, co się wydarzy później. I tak myśleli fizycy i tak myślał Einstein. Jednak mechanika kwantowa pokazała, że wszystko dzieje się w związku z prawdopodobieństwem, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć tego, co się stanie w przyszłości. Ale zauważmy, że także tutaj to właśnie Einstein wprowadził kwantowość do fizyki, a później sam próbował zaprzeczyć temu, co sam wprowadził. Podsumowując, błędy Einsteina, takie jak odrzucenie czarnych dziur, opór wobec rozszerzającego się wszechświata i niechęć do probabilistycznej natury mechaniki kwantowej, wynikają często z jego głębokich przekonań filozoficznych i intuicji dotyczących racjonalnej natury rzeczy. To właśnie Einstein powiedział: Bóg nie gra w kości. Chciał przez to powiedzieć, że według niego wszechświat nie może opierać się na prawdopodobieństwie, że wszystko musi być racjonalne. Okazało się jednak, że się mylił. Te wyzwania i pomyłki, jak zauważa pewien profesor Dan Hooper, są częścią jego historii i pomagają nam w pełni docenić jego dziedzictwo, pokazując, że nawet geniusze są ludźmi i także oni popełniają błędy. Na koniec warto jeszcze raz podkreślić, te błędy nie zaprzeczają temu, że Einstein był geniuszem. We wszystkich tych trzech przypadkach on zbudował teorię, on zbudował modele, on był pierwszy.
Ludzie, którzy odkryli czarne dziury, badając jego model, czy odkryli rozszerzający się wszechświat, także badając jego model, i którzy wykorzystali kwantowość wprowadzoną przez Einsteina także do innych rzeczy, ci ludzie korzystali z pracy Einsteina. Wprawdzie Einstein się temu sprzeciwiał, ale to on był tym, który doprowadził do tych odkryć. Ci ludzie korzystali z jego pracy i poszli po prostu trochę dalej niż Einstein poszedł. Ale oni korzystali z jego pracy, korzystali z jego geniusza. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie tej audycji. Przypominam, że to jest audycja historyczna, historia dla dorosłych. Dlatego tutaj w sposób uproszczony przedstawiłem pracę naukową Einsteina oraz innych naukowców. Jest to audycja popularno-naukowa, nagrana językiem, który mają zrozumieć także ludzie, którzy nie mają wykształcenia fizycznego. Jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie i do usłyszenia niedługo.